Witajcie! Koszyce, poza pięknem swych uroczych uliczek i ciekawą historią, co mogliście zobaczyć na poprzednim filmie, oferują również dość szeroką ofertę muzealną. Dziś nasz wybór padł na Muzeum Lotnictwa w Koszycach, na zwiedzanie którego Was zapraszamy. Muzeum położone jest w sąsiedztwie portu lotniczego, dlatego łatwiej je będzie odnaleźć. Poza dużą ilością lotniczych eksponatów możemy zobaczyć tam również spory zbiór lądowych środków transportu. Pośród nich znajdują się eksponaty z początków rozwoju motoryzacji, jaką znamy. Większość z nich pochodzi jednak z okresu od końca drugiej wojny światowej do upadku poprzedniego ustroju panującego w tej części Europy. Zwiedzając ekspozycję poświęconą motoryzacji, warto też zadrzeć głowę do góry, ponieważ pod sufitem podwieszony jest również okazały zbiór rowerów, które były ważnym środkiem transportu w czasie, gdy posiadanie samochodu czy motocykla stanowiło wyznacznik statusu majątkowego. Wiele z prezentowanych tutaj pojazdów znamy również z polskich dróg. Po obejrzeniu samochodowo-motocyklowo-rowerowej części wystawy chodźmy zobaczyć część lotniczą. Samoloty i śmigłowce znajdują się w halach hangarów oraz poza nimi. Podczas zwiedzania ekspozycji nie liczyliśmy, ile łącznie jest tam statków powietrznych, ale ich ilość robi wrażenie. Oczywiście muzeum zadbało nie tylko o przedstawienie samych statków powietrznych, ale też techniki lotniczej, takiej jak silniki lotnicze czy przyrządy pomiarowe i nawigacyjne. Wiele spośród wystawionych statków powietrznych stanowi dar dla muzeum od głów poszczególnych państw. Znajdziemy tam również dary z Polski. Bliższe informacje na ten temat można znaleźć obok poszczególnych obiektów. Jak widzicie, prezentowane eksponaty pokazują pierwsze etapy rozwoju lotnictwa. Tu natomiast wspomniane już wcześniej silniki lotnicze.
Muzeum Lotnictwa odwiedziliśmy w dzień powszedni do południa i jak widać nie było wielu zwiedzających. Poza nami była tylko jedna osoba. Film, który właśnie oglądacie, to ostatni na tę chwilę przekaz ze Słowacji. Z pewnością jeszcze tu wrócimy, ale następnym razem pokażemy Wam inną część tego kraju. Kiedy dokładnie to nastąpi, jeszcze nie wiemy, dlatego subskrybujcie kanał, żeby nie umknęły Wam żadne nowości i pamiętajcie, żeby zostawić lajka. Do zobaczenia niebawem.